Sobie kłamstwa, żebyśmy działali razem. Bardzo dobrze, że mamy po stronie tutaj taką opinię pana burmistrza i pani sekretarz. Nie skupiajmy się na tym. Niech państwo, jako wybrani przez naszą gminę do zarządzania tą gminę, teraz mają największą okazję pokazać, jak są skuteczni, jak dbają o naszą gminę, jak widzą ją w przyszłości. Czy opłacało się wydać pieniądze na te studium e, rozwoju gminy? E, Czy postępujemy razem solidarnie? Czy słuchacie państwo większości ludzi, którzy żyją w tej gminie? Teraz jest pora na to. I może jak się skończy sukcesem ta cała sprawa, nie będzie takich przepychanek i nie będzie rozmowa, i nie będzie rozmów na temat, co się odbyło i kto co powiedział. Może w końcu ta gmina zacznie działać spójnie, razem i solidarnie. Bo ja nie chcę takich rozmów słychać. One są nieistotne. Mnie naprawdę nie interesuje, kto powiedział, co powiedział. Prawda jest taka. Teraz się spotkaliśmy tu i stoimy na mrozie. Dlaczego stoimy na mrozie? I dlaczego nie siedzimy w ciepłym pomieszczeniu? Mamy salę, mamy remizę, mamy inne miejsca. I to nas boli i być może dlatego jest tak nerwowo. Ta sprawa pozwoli nam się zjednoczyć i mam nadzieję, że razem dzięki Państwa pomocy sprawimy, że będzie to dalej piękne miejsce, które przyciągnie wielu ludzi.